Hej, hej, to znowu ja, Paweł Bartczak, Powiatowe Centrum Kultury i Sztuki w Ciechanowie. A to jest nasza kolejna lekcja nauki gry na gitarze online. Słuchajcie, wczoraj pokazałem Wam trzy najbardziej podstawowe akordy i dzisiaj chciałbym Was nauczyć następnych podstawowych akordów, tym razem durowych, które myślę, że otworzą Wam furtkę do zagrania wielu piosenek. I będą to kolejno akordy A-dur, D-dur, C-dur i G-dur. Myślę, że zaczniemy od najprostszego z nich, czyli od akordu A-dur. Żeby go zagrać, będziemy musieli wykorzystać trzy palce. Palec wskazujący, środkowy i palec serdeczny. Więc tak, zaczynamy od palca wskazującego. Nasz wskazujący palec wędruje na trzecią od góry strunę, czyli naszą strunę D. Kładziemy go na drugim progu struny D. Potem dokładamy sobie palec środkowy na drugim progu struny niżej, czyli struny G. Następnie bierzemy nasz trzeci palec, tak jak mówiłem, palec serdeczny, który ląduje zaraz pod nimi na drugim progu piątej struny, czyli naszej struny B. Pamiętajcie o tym, co mówiłem na pierwszych lekcjach, żebyśmy się starali kłaść palce względem podstrunicy jak najbardziej prostopadle, czyli pod kątem 90 stopni, żeby nie mieć problemu z tłumieniem strun. Dobrze, jeśli już trzymamy tę figurę, próbujemy sobie zagrać, przeciągamy prawą ręką po wszystkich strunach. I tak brzmi prawidłowo zagrany akord A-dur. Warto go sobie poćwiczyć. No i dobrze, jeśli mamy już ogarnięty akord A-dur, możemy przejść sobie do troszkę trudniejszej figury, aczkolwiek nie aż tak trudnej do ogarnięcia, jakby mogło się wydawać. Jest to kwestia kilku, kilku ćwiczeń. Myślę, że na pewno ogarniecie ten akord. Będzie to akord D-dur. Słuchajcie, w tej figurze też wykorzystamy trzy palce lewej ręki. Będzie to również palec wskazujący, środkowy i serdeczny. No dobrze, czyli nasz palec wskazujący tym razem powędruje na czwartą strunę od góry, czyli na naszą strunę G, na drugi próg. Bierzemy czwarta struna od góry, drugi próg struny G Jak już mamy ten palec wskazujący, to potem dokładamy palec środkowy. Palec środkowy dołożymy sobie w tym przypadku na ostatnią strunę, czyli położymy go na najcieńszej strunie, na strunie E, szósta struna od góry, czyli struna ostatnia. I położymy go też na drugim progu tej struny, czyli tutaj. I zostaje nam wtedy pomiędzy nimi ostatnia wolna struna, struna B, która też będzie wykorzystana w tej figurze tego akordu. I tutaj powędruje nasz palec serdeczny. Nasz palec serdeczny powędruje na trzeci próg piątej struny od góry, struny B. Czyli będziemy mniej więcej mieć taką figurę, o, tak jak tutaj pokazuję. Proszę bardzo. Staramy się, pamiętamy zawsze kąt 90 stopni pomiędzy palcem a podstrunnicą. No dobrze, próbujemy, jak to brzmi. Tak brzmi akord D-dur. No i dobrze, możemy sobie przejść do następnego akordu. Tak jak wspominałem, będzie to akord C-dur. Akord C-dur to też jest już troszkę też bardziej złożona figura, aczkolwiek nie są to jeszcze najtrudniejsze akordy. Tak więc również wykorzystujemy trzy palce naszej lewej ręki. Będą to te same palce, czyli palec wskazujący, środkowy i serdeczny. Nasz palec wskazujący w tym przypadku wędruje na pierwszy próg piątej od góry struny, czyli naszej struny B, czyli tutaj. Potem dokładamy nasz palec środkowy na drugi próg trzeciej od góry struny, czyli struny D. I nasz palec serdeczny wtedy wyląduje na drugiej od góry strunie, czyli na naszej strunie A, na trzecim progu. Dokładnie tak. Trzymamy paluszki pod kątem 90 stopni na podstrunicy i gramy akord C-dur. Tak właśnie powinien on brzmieć. Możecie sobie porównywać. No i dobrze. I teraz przejdziemy sobie do najtrudniejszej, myślę, figury naszych palców, jeżeli chodzi o te akordy durowe, które Wam dzisiaj pokazuję. Będzie to akord G-dur.
I tak, w tym akordzie możemy wykorzystać trzy nasze palce, a możemy też sobie utrudnić, ale dzięki temu możemy uzyskać, tak mi się wydaje, bardziej ładnie brzmiący akord. Ale to za chwilkę Wam pokażę. Najpierw pokażę Wam wariant z trzema palcami, z tymi samymi, które były wykorzystywane do zagrania poprzednich akordów. Czy będzie to palec wskazujący, środkowy i serdeczny. I w tym przypadku nasz palec wskazujący wędruje na drugą strunę od góry, czyli na strunę A, na drugi próg. Tak, tutaj. Potem nasz palec środkowy wędruje na pierwszą strunę, na najgrubszą strunę E, na trzeci próg. I potem nasz palec serdeczny odrywa się całkiem od tych dwóch palcy i wędruje najniżej, na najcieńszą strunę E, na trzeci próg. Tam na samym dole. Tak wygląda ta uproszczona figura akordu G-dur. Dokładnie tak. I teraz spróbujemy sobie zagrać. Pamiętamy oczywiście kąt 90 stopni. Zawsze będę Was na to uczulał. Jest to bardzo ważne, żeby zagrać czysto. No dobrze, spróbujmy. Tak powinien brzmieć ten akord w tej figurze. No i teraz to, o czym mówiłem wcześniej. Akord G-dur zagrany w troszkę trudniejszy sposób, ale też bardziej powszechny. Większość gitarzystów gra właśnie w ten sposób ten akord. Sam też myślę, że po prostu w takiej figurze on lepiej brzmi. I tutaj tak, nasze dwa pierwsze palce się nie zmieniają w tej figurze, czyli jest to nadal drugi próg drugiej struny A, palec wskazujący i trzeci próg pierwszej struny E, palec środkowy. Tylko tym razem nasz palec serdeczny wędruje na piątą od góry strunę, na strunę B, na trzeci próg. Nie tak jak było w pierwszym przypadku, że na ostatnią strunę E na trzeci próg, tylko strunkę wcześniej, na strunę B na trzeci próg i dokładamy jeszcze ten nasz najmniejszy palec, malutki czwarty, na tą strunę E na trzeci próg, zaraz pod palcem serdecznym. Tak wygląda ta figura. No i spróbujemy sobie zagrać. Pamiętamy oczywiście kąt 90 stopni. Moim zdaniem jest to najpiękniej brzmiący akord G-dur.
Tak jak mówiłem, są to najprostsze akordy i znajomość tych akordów durowych w połączeniu z akordami molowymi, które Wam pokazałem w poprzedniej lekcji, dadzą Wam możliwość zagrania jakiejś piosenki. Aczkolwiek będziecie potrzebowali jeszcze znajomości bić gitarowych, które Wam zaprezentuję na lekcji jutro. Także dziękuję Wam bardzo dzisiaj za Waszą uwagę i zapraszam Was jutro na kolejną lekcję. Trzymajcie się, cześć!